Panowie, kto jest organizatorem tej wiosennej rundy wyścigu wraków?
Organizatorów jest kilku, jak zawsze podpieramy się swoimi znajomymi, przyjaciółmi z terenu, maniakami motoryzacji. Patronem i głównym organizatorem jest Polska Liga Wraków. Oczywiście nie robimy tego sami, współpracują nasi przyjaciele z terenu tutaj lokalnego. Jest to w tym roku Grom Group i Wygoda cztery na cztery.
Ile załóg zgłosiło się do, do tej edycji?
Na tą chwilę mamy około dwudziestu pięciu, ale jeszcze parę dni zostało, mamy nadzieję na trzydziestkę.
Na jaki poziom trudności określimy tor przygotowany przez panów?
Poziom trudności, można powiedzieć średni. Każdy znajdzie tu coś dla siebie. No może być troszeczkę grząsko.
W związku z tym, że nasz, nasz wyścig wiąże się też z Dniem Dziecka, praktycznie jest to ten sam weekend, także zapraszamy całe rodziny z dziećmi. Będzie dużo atrakcji właśnie, dmuchance, ściany wspinaczkowe, coś do jedzenia, coś do picia, coś każdy dla siebie co znajdzie. Wzwyżka będzie na dwadzieścia pięć metrów w górę, będzie można sobie się wywindować.
Po co tu przyjechaliśmy?
No przecież to oczywiste, będziemy brać udział w niedzielnym Wrak Race'ie. Braliśmy udział w poprzedniej rundzie. Mam, mamy chyba nadzieję, że teraz gorzej nie będzie.
No tak, ale wtedy jechaliśmy Fiatem Uno, a teraz?
A teraz mamy Fiata Punto. Fiat Punto w sumie dopiero go przygotowujemy. Marek, zapoznaliśmy się z torem. Tor jest trudny, więc będzie ciężko, będzie ciężko. Na pewno mocniejsze auta e, chyba dobrze będą sobie tutaj radziły. Znajdujemy się przy safety carze. E, safety car przygotowany przez ekipę do zabezpieczania terenu. E, tak jak w poprzedniej rundzie były wypadki, działo się wiele na torze. Auto jest zmodyfikowane, chciałbym tylko zauważyć. Znajduje się taka specjalna belka, będzie można to sobie zobaczyć, e, dzięki której będzie można spychać wszystkie pozostałości, które odpadną z aut. To jest bardzo fajna, fajna sprawa, ponieważ jeżeli coś znajduje się na torze, tak jak ostatnio, były z tym problemy, wpadało pod koła, łapało się gumy, działy się różne rzeczy.
Tak, także nie ma problemu, jeżeli jakiś e, zabłąkany kibic wpadnie, upadnie na torze, mamy safety car, który podjedzie i zepchnie e, przybysza w odpowiedni krzak. <laughs> Dziękujemy bardzo i zapraszamy w niedzielę.
Dziękujemy, zapraszamy już w tę najbliższą niedzielę.